Siema! Ja nazywam się Jakub Kleszyk i spoko, że jesteś oczywiście, nie? Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, zachęcam do kliknięcia subskrypcji. Nie pożałujesz, jestem tego pewny. Dobra, dzisiaj pokażę Wam, co zrobiłem z takiego neseserka, aktówki, walizki. Sztućce w tym były. Każdego babcia czy tam mama kiedyś dostała takie coś na wesele może? Mogło tak być. Puściutki, fajny neseserek. Ja swój wygrzebałem od teściowej. Już dawno sztućce w nim nie leżą. Dwa kluczyki. No w bardzo fajnym stanie, tylko zakurzony, troszeczkę pajęczyn. Leżał na strychu. I co ja z nim zrobię? Chcę go przerobić na taki pojemnik na rzeczy związane z YouTube'em. Chcę tutaj wsadzić gąbeczki marki Leancraft, które dostałem już bardzo dawno temu. <laughs> Już nawet nie pamiętam kiedy, ale nie używałem ich jeszcze, bo nie wkładałem ich do żadnych skrzynek, do żadnych szuflad, bo nie mam planu na zagospodarowanie przestrzeni tutaj i nie chcę ich po prostu spieprzyć, bo mi szkoda. Przyjdzie na nie czas. I teraz na pewno na nie przychodzi czas. I chcę w nich trzymać, chcę w niej trzymać dyski przenośne, jakieś pendrive'y, jakieś gimbale, kamerę, wszystko co jest związane, że tak powiem, z YouTube'em i stworzeniem tego jakże niezwykłego wideo. Zapraszam. Właśnie zjebałem.
Znacie powiedzenie mierz dwa razy, tnij raz? No, ono się nie wzięło znikąd. A tak oszczędzałem. Nie no, jeszcze się do czegoś przydadzą. Dobrze, mam ich więcej. Shit's happen. No tragedia. Tragedia jest wycinanie tego skalpelem takim czy takim. Jest poszczerbane, powyrywane, nierówne, brzydkie. Chodzi mi w pewien sposób po głowie, nie widziałem tego jeszcze, bo <laughs> prawdę mówiąc nie oglądałem żadnych filmów praktycznie o pianeczkach. I zaraz zobaczycie. Dajemy. Użyjemy do tego lutownicy. Naszej polskiej transformatorowej. I zrobimy taki specjalny grot. Jak nam się uda. Z drucika. Taki, który będzie fajnie żłobił dołeczki. Oczywiście przeprowadzimy próby i mam nadzieję, że to, co sobie wymyśliłem, będzie działać. Działamy. Tak to ma wyglądać. Oczywiście prototyp. Dobra, sprawdzamy. No ja jestem zadowolony, działa to tak jak powinno, tak jak sobie wymyśliłem i założyłem, że będzie działać.
Dobra, internety, mamy to. Mamy to. Neseserek jest skończony. Za chwilę Wam też pokażę jego zawartość i jakieś tam może foto. I tak, musiałem sobie pomóc z lutownicą. Cięcie nożykiem tapicerskim tej pianeczki, gąbeczki jest ok. Jest ok, jeżeli potrzebujesz ją rozciąć na jakieś formatki albo zrobić proste cięcia. Wtedy to jest ok. Ale jeżeli chcesz zrobić jakieś wyżłobienie, wycięcie pod jakiś przedmiot, jakieś narzędzie, to już są schody. To już się pojawiają schody, bo nie da się tego tak fajnie wyciąć. Trzeba to jakoś wyrywać, to się tam łuszczy, strzępi. Bleh. Wpadłem na pomysł, żeby użyć, tak jak mówiłem już, lutownicy, tylko że ze specjalnymi do tego przystosowanymi, <laughs> według mnie, grotami. Zrobiłem sobie takie tutaj przykładowe i dało to radę w 100%. Na początek zacząłem z czym? Zacząłem z takim drucikiem z przewodu. To jest drucik miedziany, to jest jakaś jedyneczka. Okej, dało radę. Później miałem półtorówkę, też miedziany. Tylko że z tym miedzianym jest taki ambaras, że on się wygina bardzo łatwo i pod wpływem oporu tej naszej gąbeczki on się po prostu wygina. I to nie jest fajne, bo to wkurza, no. I źle się tym pracuje. Natomiast tutaj z prętu mosiężnego, to jest dwójeczka jakaś z hakiem, wykonałem sobie te groty, które Wam przed chwileczką pokazałem i one są fajne, one są twarde i tutaj nie ma mowy o żadnym wyginaniu się pod wpływem tej gąbeczki. Co jeszcze? Te bardzo fajnie się czyści. Bardzo super ekstra ta spalona gąbeczka, która się osadza na tym grocie, bardzo fajnie schodzi. Wystarczy ją zedrzeć, jak taka skóra. Natomiast z tych miedzianych, no już jest problem. No nie da się z tego ściągnąć. To już jest do wyrzucenia.
Także tak, jestem zadowolony z tego. Polecam, gdybyście chcieli się bawić w takie wycinanie, jak najbardziej lutownica, jakiś grot. No chyba że macie lepszy jakiś taki przewodnik, nie wiem, może jakiś stalowy, może amelinium. <laughs> Dobra, dzięki.